Witamy ponownie. Przed nami Bradcot Classic, rozmiar. I tu jest dobre pytanie. Producent podaje, że jest to metka na 900. Czyli śmiem twierdzić, że 900 będzie z dwoma kołnierzami, bo on nawet nie pasuje na naszą przyczepę. Zobaczcie, jest mniejszy, także twierdzę, że to będzie jakieś 850, 900 może z kołnierzami. Sprawdzimy, przemierzymy, potwierdzimy. Jeżeli nie jesteście pewni, pytajcie. Po całej długości w lewym oknie jest piękna moskitiera. Kołnierz również jest w kolorze spodu. Myślę, że jak na swój sposób jest w stanie dobrym, jest przede wszystkim czysty, także ładny. Tak się prezentuje w całej okazałości. Co prawda nie mamy do niego fieran. Fierany w Bradcotach na rurki. Taki system tutaj występuje. Tutaj również moskitiera w całym oknie. Kedra. Tutaj tak naprawdę to 3/4 przyczepy, czyli nie jest do samego końca, ale jest wystarczająca. I tak jak mówiłem, na rurki, firanki oraz najlepszy stelaż, jaki może być, to stelaż rozciągany. Zobaczcie, tutaj cyk się rozciąga i tutaj cyk się rozciąga i wszystko tak naprawdę składa się z dwóch rurek, także jak dla mnie najlepszy stelaż. I taki macie system mocowań. Zapraszamy serdecznie, kochamkemping.